dziesięć pokręconych ciekawostek o Minecraft.
Yes! Hell yeah!
Nie uwierzycie, co udało mi się odkryć. Zaczynajmy! Zniszczenie bloku obsydianu pod wodą, gołą ręką i z efektem mining fatigue trzy zajmuje ci, uwaga, pięć dni, osiem godzin i trzydzieści sześć minut. Ktoś chętny? Creeper na drabinie? Okazuje się, że Creeper, mimo braku rąk, jest mistrzem wspinaczki po drabinach. Przebił nawet zombie, którego musiałem wręcz zmusić do wspinania się na specjalnie zbudowanej arenie. Creeper ochoczo wbija na górę tylko po to, żeby nas zniszczyć.
Nice.
A na końcu filmu coś dla tych, którzy chcą być w następnym filmie. Ekwipunek gracza ma trzydzieści sześć miejsc, bez drugiej ręki. Co oznacza, że możemy udźwignąć pięćset pięćdziesiąt dziewięć tysięcy osiemset siedemdziesiąt dwie sztabki złota. Uuu, w realnym świecie byłoby to prawie pięćset sześćdziesiąt ton. Nawet Pudzian przy tym wymięka. Niewidzialny, ale widoczny. Jeśli rzucisz miksturę niewidzialności w Endermana albo pająka, ich oczy pozostaną widoczne.
Chyba widzisz mnie?
Creepy, prawda? Pamiętajcie o like i subie, moje sigmy, mm? A no i dzwoneczek, dobry człowieku by się przydał. Postawienie bloku śniegu obok kaktusa kończy się natychmiastowym zniszczeniem kaktusa. Chyba że będziesz układać go warstwami. Minecraftowe prawa fizyki jak zwykle zaskakują. Bez względu na to, jak położysz słonecznik, jego kwiat zawsze będzie zwrócony w stronę zachodu. Minecraftowy G P S, szkielet i odległość wykrywania. Szkielet wykrywa nas z odległości szesnastu bloków. Jej! Ale jeśli użyjemy skradania, czyli kucenia, ten dystans skraca się do dwunastu bloków. A teraz najlepsze. Załóż czaszkę szkieleta, a zauważy cię dopiero z czterech bloków.
Okay.
Jak myślicie, do czego można by to wykorzystać? Czy wiesz, że celność strzałów szkieleta zależy od poziomu trudności gry? Im niższy poziom, tym gorzej celuje. Ktoś chętny na testy na hardkorze? Pigliny kontra lawa. Chociaż pigliny to moby z netheru, palą się w lawie. Tak, dobrze słyszeliście. Minecraftowy paradoks. Drewno zbierasz drewnianym narzędziem, kamień kamiennym, diament diamentowym, ale złota nie wykopiesz złotym kilofem. Co za plot twist, co? To było dziesięć pokręconych ciekawostek o Minecraft. Macie jakieś swoje ulubione ciekawostki? Piszcie w komentarzach. Może wasza propozycja pojawi się w następnym odcinku. Nie zapomnijcie oczywiście o lajkach, subach i dzwoneczku. Liczę na ciebie, bajo.